Partnerem relacji jest Polska Grupa Sklepów Spożywczych Horten.
Adrian, biorąc pod uwagę to, co tutaj mamy teraz wokół tych linii wszystkich bocznych, okalających, troszeczkę takie boisko jakby do hokeja, ale chyba takiego hokeja to dzisiaj na tym boisku jednak nie było.
No nie, no przede wszystkim na samym początku chciałem podziękować Bartkowi, naszemu tutaj kierownikowi, plus całej jego ekipie, która od rana bardzo ciężko tutaj pracowała na to, żebyśmy mogli ten roz- mecz rozegrać. Było to dla nas bardzo ważne, bo oczywiście teraz mamy przerwę, ale, ale nie wiemy, na kiedy ten mecz był przełożony, a po meczu, po meczu ze Świtem przed świętami wchodzimy w okres meczy co trzy cztery dni, więc dla nas było bardzo istotne, żeby ten dzisiaj mecz rozegrać i tu wielkie podziękowania dla nich i, i szacunek za pracę, którą wykonali. Druga rzecz, którą chciałem też powiedzieć, to było dla nas bardzo ważne, żeby dzisiaj wygrać, bo od siedmiu spotkań ta, ta drużyna nie wygrała u siebie i chcemy tutaj po prostu budować teren, na który przeciwnik będzie przyjeżdżał i, i już przed samym meczem będzie świadomy, że będzie tu ciężko wygrać i tylko nam zależało, żeby, żeby dzisiaj przypieczętować to, to zwycięstwem. Yy, uważam, że zagraliśmy dobry mecz. Yy, z tego jestem na pewno zadowolony. Nie chcę też za gorąco, na gorąco za dużo mówić, bo zawsze ta ocena po obejrzeniu i analizie jest inna niż, niż na gorąco, ale uważam, że oprócz tej sytuacji, można powiedzieć, gdzie, gdzie przeciwnik uderzył w poprzeczkę, to, to więcej sytuacji sobie nie stworzył. Mieliśmy, mieliśmy nad tym meczem kontrolę i, i do tych trzech bramek dochodzi niewykorzystany rzut karny i ta stuprocentowa sytuacja z ostatnich minut, także na pewno jesteśmy zadowoleni, ale też zdajemy sobie sprawę, że dwadzieścia osiem punktów to nie jest wszystko, na czym chcemy po, poprzestać i chcemy dalej zdobywać punkty, wygrywać i pchnąć się w górę tabeli.
Właśnie tak jak, tak jak powiedziałeś, zależało wam na tym, żeby tutaj odnieść w końcu zwycięstwo przed własną publicznością. Na to zwycięstwo, z tego co kojarzę, ta drużyna czekała chyba od września nawet. Co dzisiaj było kluczem, co wam pozwoliło na to, żeby, żeby to zwycięstwo odnieść?
No, uważam, że po prostu dobrze graliśmy, tak mi się wydaje. Byliśmy w, nieźle zorganizowani w tej obronie. Do tego w ofensywie mieliśmy, mieliśmy kontrolę w budowaniu gry, radziliśmy sobie z pressingiem przeciwnika i, i byliśmy w miarę konkretni pod bramką przeciwnika, także generalnie całościowo wydaje mi się, że zagraliśmy nieźle, byliśmy, byliśmy do tego meczu na pewno zmotywowani, było widać po chłopakach, że bardzo chcą dzisiaj wygrać, bo tak jak powiedziałeś, od września ten czas tutaj trwał, że, że tego meczu u siebie nie, nie wygraliśmy.
A to jest ważne, żeby, żeby wygrywać u siebie.
Teraz jeszcze jedna, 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 jedna rzecz, ta rzecz, mówisz, że to był dobry mecz, a czy to był być może najlepszy mecz, jaki ta drużyna zagrała, odkąd objąłeś jej stery?
Odkąd objąłem miejsce, tak, ale to nie znaczy, że to był mecz idealny, to nie znaczy, że to był mecz, w którym nie można było zagrać jeszcze lepiej i my mamy do tej, na tą chwilę też bardzo dużo jeszcze do pracy i dużo do poprawienia, bo też nie ustrzegamy się błędów. Nie zachłysnęliśmy się, broń Boże, w żadnym wypadku takim zwycięstwem. Wiemy, że czeka nas bardzo długa droga i jesteśmy w tym wszyscy, nie chcę użyć słowa pokorni, tylko po prostu cierpliwi, ale to też nie zabrania nam tak jakby cieszyć się z efektów naszej pracy, no bo musimy wierzyć, że to, co robimy na co dzień, to, to jest właśnie to, co pokazujemy potem na boisku, bo gdyby tak nie było, to po co trenować? Trenujemy po to, żeby wygrywać mecze i musimy wierzyć w to, że ta nasza praca przynosi efekty i ja, ja w tych chłopaków wierzę, w ten zespół wierzę i, i, i wydaje mi się, że oni coraz bardziej zaczynają wierzyć w siebie.
Już tak zupełnie na, na, na zakończenie, siedem punktów w ostatnich czterech spotkaniach, jak to podsumujesz?
Mam duży niedosyt po meczu z Polonią Warszawa i, i to na pewno, yy, bo uważam, że my nie powinniśmy przegrywać w takim stylu i tak wysoko, niezależnie od tego, z kim gramy w tej lidze i czy to jest mecz na wyjeździe, czy to jest mecz u siebie. Jeżeli chcemy być zespołem, z którym każdy się liczy i chcemy grać o coś więcej niż tylko utrzymanie co sezon, to nie możemy w taki sposób przegrywać i na pewno też, też powiedzmy ten mecz tutaj pierwszy domowy z Skierniewice to był mecz, który, który on nam co prawda się za dobrze nie układał, ale, ale który też mogliśmy przechylić szalę na swoją korzyść, ale to jest taka analiza, przeciwnik analizuje tak samo, my analizujemy tak, tak samo. Każdy mecz, gdyby się inaczej scenariusz ułożył, można było wygrać, przegrać i zremisować. Mamy siedem punktów po czterech meczach, widocznie na dzisiaj na tyle zasługujemy, będziemy pracować dalej, żeby tych punktów było więcej.
Partnerem relacji jest Polska Grupa Sklepów Spożywczych Horten.